Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny do wygrania macie takiego skina, a jeśli chcecie wygrać standardowo, łapa w górę, subik z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem, jak wiecie, macie pięć procent do wpłaty, możecie wpłacić dosłownie każdą metodą płatności, nawet karty podarunkowe, S M S, wszystko co chcecie, skinki. No a jak wpłacacie, to bardzo mnie wspieracie, za co bardzo, bardzo Wam widzowie dziękuję. A my dzisiaj mamy sześć i pół koła i dzisiaj pobawimy się w skrzyneczki eventowe, bo w sumie dawno na odcinkach tego nie robiliśmy, a bardzo ciekawi mnie ten tryb booster, więc nawet możemy wydać wszystko co mamy, czyli sześć i pół koła, żeby mieć jak najwięcej tych eventowych punktów, a może coś akurat ze skrzynek poleci, więc my tutaj będziemy otwierać to na pominięciu, tylko oczywiście nie tą drużynę, tylko Vadera, bo ta już ma przewagę. Więc otwieramy sobie Vadera na pominięciu, bo im szybciej, tym lepiej, a może akurat uda się trafić coś ciekawego. No wiadomo, że procenty tutaj są bardzo niskie, jeśli chodzi o te najdroższe itemki, ale mam nadzieję, że jakoś dużo też na skinach nie stracimy. Zaczynamy. Pierwsze dwanaście złotych w plecy, drugie plecy, trzecie plecy. Oj, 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 no o Boże, no zapowiada się średnio. Dobra, pierwszy proficik. Reszta jak na razie słabiutko. No, na tyle skrzynek w sumie nawet taka, nie wiem, zero przecinek zero jeden procent coś powinno oddać. Jak na razie totalnie nic nie oddaje. Tutaj pierwszy jakiś większy profit. Tutaj dwieście złotych profitu, więc fajnie. Trochę udało się odbić. Tutaj, wiecie, no, jest to skrzynka z cyklu, żeby zarabiać jakby eventowe punkty, a nie po to, żeby zarabiać pieniążki, tak? Bo rzadko tak naprawdę z tej skrzynki mi oddaje. Jeszcze w sumie nigdy mi nie oddało nic takiego mega wow. M-, mega takiego, wiecie, żeby mnie z butów wypierdzieliło. No tutaj zaczyna się słabiutko, bardzo słabo. W ogóle ta Kapilara Factory New StatTrak, ile ona kosztuje? Ta Kapilara Factory New StatTrak, czekajcie, gdzie jest ta A W P-ka? Gdzie jest ta A W P-ka? W ogóle nie umiem jej znaleźć. Wiem, że jestem ślepy, wypełniłem ją już osiem razy. A tu sześćdziesiąt złotych ona kosztuje, więc spoko. No ale teraz, jak miałbym zobaczyć na mój balans, na pewno jestem dużo w plecy. Mam nadzieję, że ten nowy tryb booster odda, e, i coś uda się fajnego zupgrade'ować. Najgorsze jest to, o, tutaj sto trzydzieści złotych zysku, to też fajnie. Tu znowu zysk. No i zobaczcie, tak szybko to przelecieliśmy. No teraz fajnie oddaję. Tak, te, bardzo szybko to przelecieliśmy i tak naprawdę sześć i pół koła wydane, a jakoś dużo tych punktów w sumie nie mamy. No mamy dziewiętnaście i pół tysiąca, a w ekwipunku pięć koła, no czyli jesteśmy tysiąc pięćset złotych w plecy, więc nie jest dobrze. Sprzedajmy sobie chociaż trochę itemów.
I zróbmy po prostu jeszcze jedną taką rundę. W sumie wszystko sobie sprzedajmy. Sprzedajmy sobie wszystko, zróbmy jeszcze jedną taką rundę i później przejdziemy na ten tryb booster i będziemy upgrade'ować. Mam nadzieję, że uda się uzbierać drugie tyle. Chociaż no w sumie nie uda się uzbierać drugie tyle, bo wtedy wydaliśmy sześć i pół, teraz wydajemy pięć koła, więc chociaż no mam nadzieję, że coś akurat ciekawego poleci. Chyba że jakbym sprzedawał, to na pewno by się udało, ale sprzedawać mi się nie chce. Tutaj w pierwszym trzydzieści złotych profitu, w drugim duża strata, w trzecim duża strata, w czwartym strata, w piątym duża, no kurczę, skrzy-, no tutaj fajnie, bo ten headshot coś tam zwraca, bo dwieście pięćdziesiąt do przodu, ale to i tak te łącznie to, co straciliśmy, to i tak się nie równa temu. Czekajcie, no spróbujemy, kurczę, i wiecie co spróbujemy zrobić? Mam pomysł, mam totalnie fajny pomysł. Po prostu najdroższy itemek spróbujemy sobie zupgrade'ować, czy tam zrobić kontrakt i wrzucimy po prostu tyle, ile mamy. Mam nadzieję, że no nie spali to na panewce, bo jednak trochę tego otwierania tutaj wykonałem i mamy już trzydzieści tysięcy prawie. A pamiętajcie, że ten tryb jest bardzo ryzykowny, bo jak nie siądzie upgrade, to może mi tak naprawdę spalić wszystko, wszystko co, y, wszystkie punkciki, skina mi nie spali, ale punkty, punkty niestety mi spali, a tak jak widzicie jest to trochę, jest to trochę z tym roboty. Dobra, przed nami jeszcze kilka otwarć. Tutaj nie było aż takiej tragedii chyba, ale zobaczymy w sumie. No i dobra, wchodzimy do ekwipunku, mamy cztery koła, <laughs> no czyli jednak, czyli jednak lipa. Dobra, mamy bardzo dużo tych itemów. To wiecie co, zróbmy tak. Max min, zróbmy po prostu kontrakt za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, dostajemy P dziewięćdziesiąt za osiemset dwadzieścia, omega, dobra. Booster, dajmy sobie max min, cyk, trzydzieści dziewięć to nas by kosztowało, okej. Dobra, no to trzeba jeszcze inaczej zrobić. trzydzieści dziewięć koła za osiem stów, no to może koska, ile taka koska na wajka? czterysta piętnaście, a jakbym zrobił jeszcze coś takiego, no bo około pewnie siedemset sześćset złotych. Dobra, o, taka A W P będzie idealna na boostera. No i zaryzykujmy. Zaryzykujmy z tą A W P-ą. dwadzieścia siedem, okej. No dobra, trochę nam zostanie. Wrzucamy A W P za pięćset siedemdziesiąt trzy złote i proszę, żeby to nie spaliło, bo zobaczcie, tak naprawdę sześć minut filmu poszło na ten upgrade. Proszę. Uwaga. Nie wierzę.
No i widzowie, powiem wam tak. Nie chce mi się. Nie chce mi się. No ja na przykład wrzuciłem pięćdziesiąt trzy złote i zupgrade'owało na sto. No ale tak naprawdę ja pierdzie. No wiecie, że to by tutaj też, tutaj też się udało zupgrade'ować. Czemu nie, czemu nie tą A W P? No dobra. No ale cóż, jako że mamy jeszcze tutaj jakieś itemki, to zróbmy sobie e, kontrakt za dwa tysiące złotych. Dostajemy rękawiczki za tysiąc siedemset. No dzisiaj nie oddaję, dzisiaj nie oddaję. Zróbmy kolejny. Jest talon, to może być profit. trzy tysiące trzysta, okej. Tutaj bardzo ładnie oddało. Lecimy dalej z tymi kontraktami. Jest butterfly, proszę, jakiś drogi. sześć tysięcy sto złotych, widzowie. Butterfly Black Laminat za sześć tysięcy z trzech siedemset. No i dziękuję bardzo. Mimo że upgrade'ik nie oddał, to przynajmniej kontrakty fenomenalnie oddały, bo mamy siedem koła we ekwipunku. No i tak naprawdę mógłbym sobie to wszystko sprzedać. A sprzedajmy sobie to wszystko, bo mam tyle tych itemów, że to w ogóle, no widzicie, to będzie nawet sprzedawania dalej. dwieście dwadzieścia złotych. No i ostatnie tutaj kilka itemów i mamy ponad siedem tysięcy, więc było słabo, ale na sam koniec zróbmy sobie upgrade. Jako że jestem strasznie pazerny, to otwórzmy sobie pięć skrzyneczek Luxury Knife i może fajnie coś? Nie. Nie, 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 nie. No i tu będzie dwa koła straty pewnie. No tysiąc, dobra, tysiąc złotych w plecy. No to zróbmy sobie jeszcze jakiś upgrade'ik ciekawy, żeby ten, tego tysiaka odrobić, czyli na trzysta byśmy musieli dać. I weźmy sobie takiego flipa za trzy tysiące czterysta, nawet prawa strona. No i to siedzi. I to siedzi. Dziękuję bardzo. Ten odcinek jak najbardziej zakończony sukcesem. My się widzimy, widzowie, w kolejnych odcinkach. Lajkujcie, subujcie, komentujcie. No i na razie.